I am the swarm. Armies will be shattered. Worlds will burn. Vengeance shall be mine.
How many innocents have you killed? How many more have to die? What if Raynor could see you right now?
Hej, siemaneczko, witamy w kolejnym materiale. Porozmawiamy tutaj z Zagorą i sprawdzimy, co tutaj się dzieje w wylęgarni. O i mamy tutaj <clears throat> Lasara. Dobra.
Zawsze chciałam poczuć trzask protoskich kości w szponach. Czy mogę?
Nie, Zagaro.
Chyba nie chcesz okazać łaski.
Przemoc jest narzędziem. Korzystam z niego, kiedy muszę, ale przywódca dobiera narzędzia.
Tak myślą Terranie. Zergi w ogóle nie korzystają z narzędzi.
Dla przywódcy wszystko i wszyscy są narzędziem.
Dobra.
Szczep Nafasz znów żyje w roju.
Kiedy Protosi zaatakowali, wycofała się na z góry upatrzone pozycje w lodowych dolinach. Musieli ją tam wytropić.
Była inteligentna, ostrożna i nieustępliwa, ale popełniła błąd. Uciekła. Co twój lud tutaj robi?
Badamy, czy można zmienić orbitę tego księżyca i poprawić klimat. Czy pojmujesz? Jesteśmy tylko kolonistami, a ty nas mordujesz.
Tak, bo jeśli pozwolę wam żyć, wezwiecie złotą armadę, która zabije nas.
Chcesz zamordować tysiące, żeby ocalić siebie? To jest usprawiedliwienie?
Niczego nie usprawiedliwiam. Daruj sobie moralizatorski ton. Twoi zabili miliardy zergów. Wszyscy mamy krew na rękach. Na moich jest jej więcej, ale mordercy są po obu stronach.
Dobra, zobaczmy, co w jamie się <clears throat> wyklarowało. Może jakaś nowa mutacja. O właśnie. Karakan. Co my tu mamy? Żółć <clears throat> jodowodorowa. Obrażenia zadawane lekko opancerzonym jednostkom wzrasta o 8 punktów. Przyrost rzędu 50%. Karakan otrzymuje dodatkowe 3 punkty pancerza, kiedy jego życie spada poniżej 50. To słabe jest. Podczas zagrzebania karakan może poruszać się z pełną szybkością. Tempo regeneracji podczas zagrzebania wzrasta o 100%. No i fajne. <clears throat> Czyli co? O kurczę, patrzcie, jakie fajne, możemy się zakopać i przemieszczać. Weźmy to. Obrażenia.
Powiedz mi, czym się zajmujesz.
Patrzę na ciało, widzę sam potencjał. Nici, sekwencje, splatanie, dzielenie, łączenie. Patrzę, jak ulepszyć. Jem ciało, kruszę kości. W sobie mogę dotykać, splatać, wplatać, tworzyć wielkość.
Ale nie ideał?
Nie, doskonałość celem, który nigdy nie przestaje się zmieniać. Można dążyć, nigdy się nie osiągnie.
Bywasz użyteczny.
Dobra. I co? To tyle. Czekajcie, czekajcie, moment. Tutaj mam jakąś misję? Misje ewolucyjne.
Odmiana tępiciela gotowa do wzmocnienia. Odkryto stworzenie o potężnej esencji. Nadaje się na adaptację dla tępiciela.
Co?
Pokonaj stworzenie, asymiluj esencję, stwórz nową odmianę.
Zobaczmy, co to jest. Rozszczepienie. Jednostka samobójcza w momencie wybuchu rozszczepia się na dwie mniejsze jednostki, które kontynuują atak. Rozdzielenie następuje tylko raz. Łowca, jednostka samobójcza może pokonywać klify, atakuje wrogów z wyskoku. Dobra, rozpoczniemy tą misję teraz. Taka misja stricte poboczna. Tępiciele są niezwykle skuteczne przeciwko ciasno zbitym grupom wrogów. Przydają się również do przełamywania silnej obrony. Krótka misja, krótki odcinek.
Planeta Nelit. Na powierzchni unikalna forma życia. Mitoskarabeusz. Organizm wytworzył elegancki mechanizm przetrwania. Zdecentralizowany układ nerwowy. W chwili śmierci stworzenie dzieli się na dwa mniejsze.
Kurde, fajne to.
Macie zasymilować ich esencję, zanim protosi dowiedzą się, że tu jesteśmy.
Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Tępiciel.
Potrzebna dodatkowa esencja. Duży okaz mitoskarabeusza niedaleko.
O cholera. Szkoda, że nie można sprawdzić, ile ma życia.
Skubaniec jak się mutuje. Jakaś mitoza, czy co to jest?
Włączanie sekwencji w genotyp tępiciela. Wzmocnione tępiciele gotowe do walki.
Świetnie. Przedstawmy protosom naszych nowych przyjaciół.
Czy de facto wybuchamy, nie? I jeszcze później jeszcze się dzielimy na pół. W sumie na dwie kolejne jednostki, fajne.
Odmiana rozszczepieniec rozdziela się na dwa mniejsze stworzenia po wybuchu. Tylko raz.
Dobra, 40, 80. 5 i 10, to takie średnie w sumie.
Wysyłam tępiciele. Są niezliczone.
Ciężko tutaj stwierdzić, czy to jest...
Więcej tępicieli przybywają. Bronić ołtarzy.
I po protosach. Rozpocznij kolejny eksperyment, abaturze.
A ja wiem. Zobaczmy ten drugi typ jednostki.
Skoria, świat wulkaniczny, pełen zasobów, środowisko nieprzyjazne. Tysiące tępicieli poddanych działaniu lawy. Ewolucja wymuszona ekstremalnymi warunkami. Adaptacja zajmuje wiele cykli.
Co to za adaptacja?
Ewoluuje nowa odmiana. Może wskakiwać na klify i uciekać przed lawą.
I tylko tyle?
Przydatne.
Przystosowane okazy na powierzchni. Trzeba zebrać.
Czyli co? Takie same mają te.
Przetrwały tutaj. Muszą być zebrane.
Lawa napływa. Zostań na podwyższeniu.
Powiem wam, że tak średnio w sumie. Średnio.
Lawa napływa w regularnych odstępach czasu. Wykorzystaj podwyższenie terenu.
No dobra, dobra.
Tam się coś rusza. Sprawdzę to. Co się dzieje?
Przydatna funkcja wskakiwania na TT.
To one umieją skakać?
Zabierzcie Herkulesa do bazy natychmiast! Nadchodzą zergi!
Ale to jest, powiem wam, że dosyć fajne, bo jeszcze doskakują do przeciwnika.
To nie fair!
W sumie powiem wam, że ciężko tutaj zdecydować się na jakiś...
Obóz górniczy Dominium. Wydobywają minerały.
Widzę. Sprawdźmy te nowe tępiciele.
O kurde, niezła obrona.
Wejście główne pilnie strzeżone. Tępiciele nie mogą przejść.
Baza zbudowana jest przy urwisku. Tępiciele mogą przejść górą i zaatakować od tyłu.
No to jest jakaś myśl. To może nie jest głupi pomysł, ale...
Skąd one przyłażą?
Kurde, taka wytrzyma ta forteca.
Placówka wydobywcza Dominium zniszczona. Eksperyment udany. Sekwencje gotowe do integracji. Czeka na decyzję.
Weźmy tego, łowcę. Niech.
Nowa odmiana.
Zawsze będziemy mogli to prawdopodobnie zmienić, jak mi się wydaje. A może nie. <clears throat> Tego też możemy ewoluować. Dobra, to tyle. Zobaczmy jeszcze Kerrigan, czy możemy ulepszyć. Nie. Dzikie mutacje. Dobra, moi drodzy, kończymy ten materiał. Króciutka misja, króciutki odcinek. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się. Hej, hej.